W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Panu Jezusie, dzisiejsza Ewangelia w bardzo piękny sposób ukazuje nam, jak powinniśmy postępować w naszym życiu. Mówi nam po prostu o pokorze, która jest takim realistycznym ocenieniem sytuacji. Ta pokora jest czymś bardzo trudnym do osiągnięcia i każdy z nas ma tendencję, by zdobywać jak najwyższe stanowisko. I o ile tak jak to widzieliśmy w Ewangelii, siadanie na pierwszym miejscu nie jest typowe dla wszystkich, to prawie każdy człowiek nosi w sobie ukrytą taką chęć bycia jak najwyżej, bycia jak najbardziej docenionym i zasiądzięcia tak przynajmniej w warstwie symbolicznej na pierwszym miejscu, tak by go doceniono, by uznano jego wysiłki. I jest to spowodowane naszą naturalną pychą, tą chęcią wywyższenia się, bycia ponad innym, tego by nas uznano. I rodzaje pychy są bardzo, bardzo różne, są bardziej otwarte i są bardziej ukryte i często taka ukryta pycha bywa bardziej niebezpieczna. Takie zbyt wysokie mniemanie o sobie bez mówienia o tym czasami bardziej potrafi zdruzgotać życie duchowe i taką chrześcijańską moralność niż wtedy, gdy się otwarcie mówi o tym, czego się chce. Dzisiaj mamy święto stygmatu świętego Franciszka z Asyżu i ten święty właśnie jest tak bardzo dobrze pasuje do dzisiejszej Ewangelii, bo on był właśnie tym świętym, który nie chciał być na pierwszym miejscu, nie siadał na najwyższych stanowiskach. To ta pokora świętego Franciszka była tak wielka, że nawet nie chciał on zostać kapłanem, pozostał całe życie diakonem, by móc głosić Ewangelię, by przepowiadać, by nawracać chrześcijan, katolików, wszystkich, którzy grzeszyli, ale też niewiernych. Jego pokora nie przeszkadzała temu, że był on bardzo odważny, że przybył on na Bliski Wschód, gdzie próbował nawet samego islamskiego sułtana nawrócić na wiarę świętą rzymskokatolicką. To jest bardzo ważna rzecz, o której nie należy zapominać. Święty Franciszek z Asyżu był bardzo pokorny, ale osobiście się poniżał, szukał ostatniego miejsca, natomiast wiedział, że wiara rzymskokatolicka nie jest tylko największą wśród wiar, najważniejszą, najpełniejszą, ale jest jedyną prawdziwą. Kościół katolicki jest jedynym, poza którym nie ma zbawienia. To znaczy, że Kościół wyłącznie, że Chrystus założył wyłącznie Kościół rzymskokatolicki dla naszego zbawienia. Tylko i wyłącznie On posiada prawowite środki do naszego zbawienia. Stąd też ta gorliwość świętego Franciszka z Asyżu w nawracaniu muzułmanów. Stąd też święty Berard i towarzysze franciszkanie ponieśli śmierć na terenie dzisiejszego Maroka po to, za wiarę rzymskokatolicką, bo chcieli nawracać tamtejszych muzułmanów, tamtejszych niewiernych, którzy będąc z dala od Kościoła, od wiary katolickiej, szli drogą potępienia. Oczywiście jest tak, że Bóg zawsze może znajdzie drogę do duszy człowieka i może w jakiś sposób szczególny nawrócić kogoś, na przykład poprzez jakieś wewnętrzne oświęcenie, objawienie i tak dalej. Natomiast regularną drogą zbawienia jest głoszenie Ewangelii, włączanie do prawowitych, legalnych struktur Kościoła chrzest, sakramenty święte i poznawanie wiary rzymskokatolickiej. Jak wiemy, gdy ciało świętego Berarda, nie Bernarda, Berarda i towarzyszy wracało z miejsca męczeństwa w Maroku przez Portugalię, to nawrócił się, widząc ciała świętych męczenników, święty Antoni Padewski, no on czas jeszcze kanonik regularny, kanoników mających, białych kanoników mających regułę świętego Augustyna. Właśnie ten zakon świętego Franciszka z Asyżu, zakon braci mniejszych, który właśnie ze względu na ogromną pokorę świętego Franciszka wybrał tę właśnie nazwę, stał się być może jednym z największych, jeśli nie największym zakonem w historii Kościoła. Trudno to oczywiście ocenić właśnie dlatego, że został zbudowany na fundamencie pokory. Święty Franciszek z Asyżu należy do największych, największych świętych. I to dzisiejsze święto stygmatów świętego Franciszka z Asyżu, które zostało usunięte z kalendarza liturgicznego w latach 60. przez modernistów, jest świętem, w którym czcimy tę wielką, można powiedzieć, nagrodę, tak to trzeba nazwać, jaką były stygmaty, ich wyrażenie w ciele świętego Franciszka z Asyżu. Święty Franciszek postępował drogą mistrza, swego mistrza, naszego Pana Jezusa Chrystusa w sposób doskonały. Dlatego był godny tego, by w jego ciele pojawiły się znaki męki pańskiej. Pojawiła się rana boku, rany rąk. W ten sposób święty Franciszek z Asyżu przeżył w mistyczny sposób śmierć Pana Jezusa, jego mękę i śmierć na krzyżu. Przeżył te same cierpienia, chociaż w stopniu o wiele oczywiście mniejszym, ale w doskonałym zjednoczeniu z tą intencją zbawczą naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Pan Jezus, obdarzając tym wielkim darem świętego Franciszka, chciał go szczególnie zjednoczyć ze swą męką, dać mu wielkie zasługi, z których to zasług między innymi wyrósł zakon braci mniejszych i chciał pokazać całemu światu, jak ważna jest męka, jak ważne jest zjednoczenie się z Chrystusem cierpiącym, z Jego najświętszym obliczem ukoronowanym koroną cierniową. Święty Ludwik Francuski był ukoronowany na króla Francji, był on tercjarzem franciszkańskim, jest on patronem trzeciego zakonu świętego Franciszka z Asyżu, gałęzi męskiej tego trzeciego zakonu. Był też, jest przedstawiony często na wizerunkach z koroną cierniową w rękach, jako że korona cierniowa naszego Pana Jezusa Chrystusa, główna jej część spoczywa w katedrze Notre Dame, czyli Matki Bożej w Paryżu, w stolicy Królestwa Francji. Także również nawet taki świecki tercjarz jak święty Franciszek, święty Ludwik Francuski przedstawiony jest właśnie z koroną naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj jest też rocznica śmierci, nieokrągła co prawda, bo 322 śmierci sługi Bożego Ojca Stanisława Papczyńskiego, który urodził się w Podegrodziu na Sądecczyźnie, wstąpił później do pijarów, opuścił ten wtedy jeszcze zgromadzenie zakonne, bo o ślubach prostych. Akurat przechodziło ono ze ślubów prostych na uroczyste, dlatego papież zezwolił wszystkim pijarom, czyli klerykom Matki Bożej Szkół Pobożnych, na wystąpienie bez specjalnego zwolnienia ze ślubów z tego zakonu. Otrzymał zresztą zwolnienie ze ślubów prostych ojciec Papczyński przy kościele świętego Jakuba, nieistniejącym już na Kazimierzu. Mógł rozpocząć wtedy swoje wielkie dzieło założenia zakonu Marianów, Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, wspomożycieli dusz czyśćcowych pierwszego polskiego zakonu. Występując od pijarów, złożył taką obietnicę, czy też ślub, założenie tego zakonu. Udało mu się to w Nowym Jeruzalem, czyli w obecnej Górze Kalwarii pod Warszawą. Tam, co ciekawe, pierwszy klasztor, który założył, był klasztorem, gdzie przebywała wspólnota eremitów opierających się na regule trzeciego zakonu świętego Franciszka z Asyżu, stąd też w Górze Kalwarii do tej pory jest figura świętego Ludwika Francuskiego, patrona tercjarzy franciszkańskich. Po wielu perypetiach, niepowodzeniach udało się Marianom uzyskać aprobatę papieską dla Marianów, ale na regule 10 cnót Najświętszej Marii Panny, którą napisał Ojciec Gabriel Maria dla świętej Joanny Francuskiej, dla jej zakonu anuncjatek, czyli zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Przez to, że była to reguła powstała wśród Franciszkanów, Marianie Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny zostali legalnie podporządkowani Franciszkanom, reformatom i trwało to lat około 70. Ojciec Papczyński zatem, zakładając zakon Marianów Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, wspomożycieli dusz czyśćcowych, w dużej mierze został włączony do rodziny franciszkańskiej, jakkolwiek Marianie później uzyskali autonomię, nie byli już zaliczani do rodziny franciszkańskiej, to ten duch franciszkańskiej reguły 10 cnót Najświętszej Marii Panny u nich przetrwał duch bardzo pasujący do Marianów, jako że Marianie, Franciszkanie byli tymi, którzy głosili przywilej Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny praktycznie od samego początku. Vide Jan Duns Szkot i zawsze bronili tego wielkiego przywileju, a w wieku XV jeden z papieży, Sykstus, zakonnik franciszkański, był tym, który wprowadził święto Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny do kalendarza liturgicznego. Jutro też mamy święto Wielkiego Świętego Franciszkańskiego, zakonu Franciszkanów konwentualnych, czyli tak zwanych czarnych, do których należeli m.in. ojciec Maksymilian Maria Kolbe i ojciec Wenanty Katarzyniec. Święty Józef z Kupertynu był tym, który nie został przyjęty do surowszych zakonów. Dopiero dzięki, można powiedzieć, protekcji swojego wuja został franciszkaninem konwentualnym, a więc tym franciszkaninem, który należy do tych franciszkanów, którzy mieli złagodzoną franciszkańską regułę, co nie przeszkodziło mu zostać wielkim świętym. Nazywany był latającym świętym, jako że lewitował w czasie odprawiania mszy świętej, był też wielkim egzorcystą i pomimo takiej skromnego intelektu był w stanie zdać różne egzaminy, zostać kapłanem. Myślę, że warto się do świętego Józefa z Kupertynu modlić. On jest patronem młodzieży studiującej, zwłaszcza tej zakonnej, w seminariach, o to, by dał nam on wielki rozum świętych kapłanów. Módlmy się też do świętego Eustachego, którego relikwie posiadamy w naszej tutejszej krakowskiej kaplicy. On jest jednym z patronów świętych wspomożycieli w niebie. O to, by dał nam wielką opiekę, również opiekował się naszą ojczyzną, wszystkimi naszymi zasobami, by również kierował nam, rządzącymi nami, żeby jak najbliżej byli Krzyża Chrystusowego i Najświętszej Marii Panny Królowej Polski.
I potrafili zwalczać własne grzechy i różne niebezpieczeństwa, które nam wszystkim grożą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalana Królowo Polski.
Módl się za nami.
Święty Franciszku z Asyżu.
Módl się za nami.
Święty Józefie z Kupertynu.
Módl się za nami.